Oj. Sophie. Nieustraszona z ciebie panienka. Niestety obawiam się, że to może być nasze ostatnie spotkanie.
Przepraszam, już nie będę.
Co ja odpierdalam ze swoim życiem? Ejo, z tej strony Eleven, a to jest po raz ostatni prawdopodobnie Sophie's Curse. 4 AM, 2 godziny i będziemy wolni. Wiecie co? Jest gorąco. Zbyt gorąco. Przy tej dziewczynie jest zbyt gorąco, żeby siedzieć w bluzach. I'm so fucking sorry. Dobrze zatem. Ostatnia część gry do przetrwania. Save point jest przy punkcie A. Punktu A się trzymajmy. Ostatnio dobrze nam poszło, tylko trzeba by to jeszcze tam troszeczkę dopracować moje nieścisłości. Nieścisłości w moim genialnym planie przetrwania tego całego popierdolstwa. Przy B jest spadek energii, więc może powinniśmy się kierować w tamtą stronę i najpierw to ogarnąć. Ja cały czas jak gram w Sophie's Curse siedzę i trzymam sobie rękę tutaj i gadam i nią macham na wszystkie strony, ponieważ normalnie gadając machałbym obydwiema ręcoma, tak specjalnie tak mówię, ale że mam tylko jedną dostępną, no to macham sobie jedną i jest mi lepiej jak sobie macham, bo wtedy jest mi jakoś spokojniej, bo ja lubię machać łapami jak gadam. Ale to już chyba zdążyliście zauważyć. To nie jest dobry pomysł machać łapami podczas gdy kiedy mam do czynienia z taką wredną szują. No nie wyzywajmy się bez potrzeby. Ale ciężko komunikatywną kobietą jesteś. Mówi się, że kobiety są ogólnie ciężko komunikatywne, a ja się tutaj nie zgodzę. To nie kobiety, to ludzie. Wszyscy. Nie wszyscy, ale ogólnie. Wśród ludzi się znajdują takie osoby, które są jakoś tam mało komunikatywne. Teraz prawdopodobnie, że ja powiedziałem tej ręce, że nią macham, to będą wszyscy zwracać uwagę na moją rękę. A teraz, kiedy to wytknąłem, tym bardziej będziecie zwracać uwagę na moją rękę. To jest bardzo złe. Może przestanę zasłaniać moje usta tym łapskim. Ej, no przemsań. Przy A jest save point, prawda? Nie będziesz na mnie krzyczeć, będziesz grzeczną dziewczynką. Sophie będzie dzisiaj grzeczna. Bo nie dostaniesz czekolady. Czekolada jest dobra. Nie mam jej teraz, ale pójdę do sklepu kupić, jak tylko się rozjaśni. Bo teraz już wszystkie zamknęli. Na górę. Tutaj mi jest echolokacja niepotrzebna. Tutaj doskonale wiem, co gdzie się gdzieś znajduje, poza tą wredną lafiryndą, która chce mi się wydrzeć na mordę, tak żebym zszedł na zawał. Och, no tak. Error. Error. Let's fix it.
Dobrze. Wszystkie przełączniki. Gdzie jest to zielone? Pop. Okej, jakoś sobie radzimy. 7, 1, 8. Yeah, perfekcyjnie. Gdzie jest save point? Przy D tym razem, dobrze, ale trzeba naładować A mimo wszystko, ponieważ się znajdujemy zbyt O, może być słabo, może być bardzo słabo, może być licho. Przestań, bo ona krzyczy, ona będzie krzyczeć, bo ona coś tam robiła, ten dziwny swój dźwięk. Ładuj C! Wracaj do B, bo ona teraz kwierczy na prawo i lewo. Jesus, ja jeszcze całym krzesłem po całym pokoju prawie. No nie całym pokoju, bo to on jest taki długi. Mój pokój! Nie, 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 przestańcie. Pokój. O nie, przy D jest save point, więc się cieszę. A to dobrze, że wyłączyła światła w pizdu, bo już bym padł praktycznie przez to. Uratowała mnie właściwie. Ta syrena alarmowa. Nie wiem w ogóle, co się w tym momencie dzieje, ale nie krzycz! Będę grzecznym chłopczykiem, jeżeli tylko zechcesz. Nie krzycz! Okej, dziękuję. Więc jest nawet stabilnie, trzymamy się. Jak ona wstanie z tego łóżka na sam koniec gry, jak ona wstanie z tego łóżka, to my się pogniewamy i to hardo. Będę bardzo ekstremalnie, maksymalnie zły. Biegnijmy do C. Myślałem, że się A zacznie rozładowywać. Aha, patrzcie, wykrakałem. Tak, żeby trzymać wszystko możliwie jak najlepiej naładowane i nie zaniedbywać żadnego z nich, bo się rozgadałem i mogło być słabo. Siokocie. Żarcie dostaniesz później. Tylko nie sraj poza kuwetą! Pop. Not bad. Godzina wytrwana, jeszcze tylko jedna godzina. What could go wrong? Well, everything! I may be boned. Just about now! Czemu mówię po angielsku? Nie rycz na mnie! To skutkuje. Ale ona krzyczy gdzieś tam dalej na kogoś innego. Sobie tak, wyobraźcie sobie taką Sophie real life, że jest sobie dziewczyna, która losowo biega wokół swojego domu i się drze w środku nocy. Czy się... Dziewczyna, duch, whatever. You get my... Oh, sorry!
Uciekam jak najdalej od ciebie, nie krzycz. Proszę cię, bądźmy w zgodzie, bądźmy w zgodzie. Już tyle razem przeszliśmy. Sophie, come on! Możemy się dogadać, chyba już widzisz, że jestem dość ugodowym człowiekiem, tak? Oczywiście za wszystkie przykre słowa to ja przepraszam. Każde jedno. To jest nasza ostatnia godzina, możemy się dogadać. Wiesz, gdzie dwóch się trzeci, tam... Gdzie dwóch się trzeci, tam... Co? Gdzie dwóch się trzeci, gdzie dwóch się kłóci, tam trzeci korzysta. Nie wiem, co będzie tym trzecim, ale... Nie wiem też, gdzie może skorzystać. To było całkowicie bez sensu. Wcale nie próbuję sobie kupić czasu, czy cokolwiek, gadając do ciebie. Gadałem do sztucznej inteligencji komputerowej, która skupia się tylko do tego, czy mnie skoczy na mordę, czy nie. Fuck! Nie sprawdziłem, gdzie jest save point. Nie sprawdziłem totalnie, gdzie jest save point. Ja się odsuwam od monitora, zapominam, że ona sobie zaraz wyskoczy tutaj w moich słuchawkach. Sztab! Zagram się na gitarze. Nie trzeba. Okej, najwyżej potem. Potem się mówimy na granie na gitarze. Jestem słaby w graniu na gitarze, ale może chociaż coś, co zagram, jakoś zrekompensuje te wszystkie przykre sytuacje między nami. Tylko wiesz, nie licz na nic więcej, bo ja mam fuck protection. Przemsań. Dobrze. Naładujmy A. W salonie musi być jasno. Nie powinno być ciemno. Chyba że masz jakieś niecne zamiary wobec mnie, a ja bym podziękował. Like I said, fuck protection. Nie ma. Biegnijmy do C, tak tylko po prostu, żeby się przejść gdziekolwiek. A może obczajmy, gdzie jest save point. Tak, żebyśmy wiedzieli. Przy D tradycyjnie dobrze. Save point jest przy D. Pół godziny. We can do it. Damy radę. To był dziwny odgłos. Naprawmy B. Chciałem lecieć właśnie do D, ale naprawmy sobie B. I naprawmy też D, które się zepsuło najwyraźniej. Naprawmy D. Najpierw, chociaż B powinno być pierwsze, bo B się zepsuło pierwsze, ale to jest na tyle blisko siebie, że chyba raczej nie ma jakiegoś większego znaczenia. 3, 9, 7, 4. Dziękuję. Kolejny error. Do D, do D, biegnij do D, do D, do D. To się naprawi samo. To się zrestartuje. To się zrestartuje. Mówię ci, będzie dobrze. Będzie perfekcyjnie dobrze. Tylko się dogadajmy.
Myślę, że dochodzimy. Nie, nie, dochodzimy do pewnego porozumienia w tym sensie. I jak już do niego dotrzemy, to brzmi lepiej, to będziemy mogli żyć w spokoju, każdy z osobna. Próbuję zagadać inteligencję komputerową, naprawdę. Próbuję zagadać funkcję. A, ta nie wróży dobrze. Biegnijmy naprawić ten error. Ten error już zbyt długo tam siedzi. Let's fix it. Naprawmy. Naprawmy. Naprawiajmy. Hop. Tu jest już zielone, tu jest kolejne zielone, kolejne zielone i jeszcze jedno zielone. Wow, super. Zielony to jest kolor nadziei. To mi daje dużo nadziei. 6, 9, nie! O tym nie gadajmy! D! Przy D musi być save point, bo inaczej jestem wydupczony. Wydupczony! Na prawo i lewo. Biegnij do D! Tam jest bezpiecznie, mówię ci! Wcale nie kłamię! Będzie dobrze! Nie krzycz! A, żyję. No. 3. 2. 1. Oh! You fucking what, mate? You fucking what, mate? To miał być koniec! To miał być ostatni save point! You fucking what, mate? Co jest grane? You fucking what? Ona mi wydupi i tak i tak, prawda? To jest część gry, to jest część fabuły, tak się kończy gra. Jumpscarem. Nie, no co jest grane? To miał być koniec! Czy ja o czymś nie wiem? Co jest grane? To miał być koniec. Mieliśmy pograć na gitarze. Mieliśmy wypić gorące mleko, przegryzając czekoladą mleczną. O Boże, uwielbiam to, naprawdę, polecam, to jest zajebista sprawa. Henry! Powiedz mi coś, co mnie pocieszy. Connection lost. Chciałem napisać chuju, no ale... O, do D biegniemy znowu.
Mamy... Przecież przetrwaliśmy tyle, co trzeba. Szóstą też trzeba przetrwać? I don't get it. Seriously, I don't. Nie wiem teraz, co robię. Absolutnie. Klikam sobie bez celu. A wracając do... Nie tutaj chciałem, prawym chciałem kliknąć. Wracając do tematu. Czekolada mleczna popijana ciepłym mlekiem. God, jakie to jest dobre. Na uśpienie to jest naprawdę mega. Zalecam. Epickość. Tykanie zegara się pojawia, kiedy coś, jeden z generatorów dochodzi do końca. So close. Oh fuck. Musi się stać cud, bo inaczej mi zaraz naprawdę coś wygrzmoci. Musi się stać jakiś poważny cud. Okej. Nie skrzypcie, schody, cokolwiek. Pop! Come on. Już, nie chcę się drażnić, dogadajmy się. Jej, mamy coś do naprawiania, super. Nie, chociaż nie wiem, czy to tak super. Może za każdym razem, jak idę coś naprawiać, warto byłoby spojrzeć, gdzie jest save point. Tak coś sądzę. Mamy ku temu zajebiste predyspozycje. No oczywiście zapomniałem spojrzeć, zanim to wszystko zrobiłem. Prawdopodobnie to było D, bo tam zazwyczaj jest save point, tak trafia. Obym tym razem się nie mylił, bo ja nie wiem, co teraz w ogóle robię. Powinno się już gra skończyć, o co chodzi? Explain. Sophie, what the fuck? Patrzcie, żyje. Ten save point jest tutaj zawsze. Przyjdzie się najbezpieczniej. Dziadek ma lata doświadczeń z kobietami, więc on wie, jak sobie z tym radzić, o Jezu. Ona go pilnuje, bo wie, że on ma... Czy on był... Ale kurwa! Czy... Save point był przy D, prawda? Save point był przy D, tam skąd się właśnie urwałem, right? A, fuck. Okej, ludzie, wyjaśnijcie mi, co się teraz dzieje. Wyjaśnijcie mi, co się teraz dzieje w słowach, które zrozumiem. Czemu jeszcze gramy? Czemu w ogóle to jeszcze jest... Czemu to dalej się ciągnie, co?
Why? O jest. O! Brudne okulary to jest druga najgorsza rzecz po kleszczu na świecie. Tak, kleszcze to zło. Kontynuuj 6 AM. You fucking what, mate? Ja myślałem, że to będzie koniec. A to był ostatni checkpoint, czyli teraz trzeba przetrwać też kolejne 2 godziny. O, a już myślałem, że to będzie koniec. Już miałem taki cień nadziei. Dobrze, zatem. Więc następnym razem to będzie ostatni odcinek Sophie's Curse. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się tak jak zawsze. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.